Ok, a więc cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. No i co, słuchajcie, dzisiaj pokażę wam, jak zbudować działający samochód w Minecrafcie bez żadnych modów, więc zostawcie tutaj koniecznie łapeczkę w górę oraz oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem, więc to już bez zbędnego gadania, zaczynamy. Więc na kanale już był raz taki właśnie film, gdzie pokazywałem wam, jak zrobić takie działające auto. Jednak tam był potrzebny też tekstur pack, a tutaj macie całkowicie bez tekstur packa i pokażę wam, jak zrobić jakiekolwiek komendy będą tak działać właśnie na świecie survival, bo jak wiecie, tutaj nie działają na przykład komendy, które są nam potrzebne, żeby zrobić właśnie taki samochód. Klikacie sobie tutaj, to sobie zmieniacie i dajecie start LAN world i teraz <clears throat> możecie sobie tutaj wpisywać wszystkie komendy, a więc dajcie sobie najpierw creative. No i okej, jak macie creative'a, no to sobie po prostu musicie oczywiście command blocka przywołać. Dajcie sobie give, waszą nazwę, command block, ok. Dajcie sobie dwa command bloki, bo to są dwie komendy, stawiacie sobie w ten sposób. Tutaj wklejacie jedną komendę, do której macie właśnie link w opisie. Jest to strona autora. Tam sobie zaznaczacie pierwszą, dajecie Ctrl C, tutaj dajecie Ctrl V. I w to miejsce teraz wklejacie drugą komendę. Te komendy są tam podpisane, pierwsza i druga, więc myślę, że nikomu to nie sprawi problemów. Dajcie sobie done. Tutaj macie pierwszą komendę, tutaj drugą. Teraz ten command block możecie sobie na przykład zasilić za pomocą redstone'a lub możecie tam po prostu kliknąć Always Active i się będzie automatycznie aktywował. No i ok, tworzy nam się tutaj właśnie taka maszyna jakby. Dzięki niej to wszystko będzie tutaj działało, to możemy sobie wyrzucić. Ok, i dobra, już chyba się całkiem stworzyło, jeszcze tutaj chyba brakuje czegoś. Ok, trochę się zacina, ponieważ właśnie nagrywam i to też obciąża komputer, ale wam raczej będzie wszystko płynnie działało. Tutaj możecie sobie aktywować, ta komenda jest automatycznie już aktywna. Jednak jeśli chcecie, możecie ją wyłączyć. Na tym wtedy macie to czarne szkło, my jednak włączymy sobie. Tutaj sobie usuwacie, jak tu klikniecie, więc klikamy sobie na to. Teraz tutaj nam wszystko pisze, co jest nam potrzebne, aby właśnie stworzyć to, więc wyrzucacie 16 pistonów, 16 pochodni, więc ja wszystko wezmę i widzimy się z powrotem. No i ok, jeśli już macie wszystkie te itemy, wyrzucacie je sobie na ziemię. Teraz wam powstaje tutaj engine, czyli jest to silnik do naszego auta. Jak widzicie, z niego raczej nic nie zrobicie. Potem bierzecie sobie 10 bloków żelaza, wyrzucacie to po prostu na ziemię razem z tym i powstaje wam samochód. Jednak aby go włączyć, potrzebny jest też klucz, więc bierzecie sobie zaczep na linkę oraz kowadło. Stawiacie sobie normalnie i tutaj teraz jest bardzo ważne, co musicie wpisać. Tu musicie wpisać Ok, i to musicie wpisać od dużej litery jakby, bo tak to nie będzie działać. Potrzebny nam jeszcze będzie jeszcze jeden. Nazwiemy go remove car. To musicie dużymi, dużymi literami napisać, aby wszystko działało. Więc tak, macie już te dwa tutaj, no i co, możemy sobie włączyć nasz samochód, żeby wam pokazać, że wszystko działa. Dajmy sobie tutaj Game Mode 0. Jak widzicie, możecie sobie normalnie grać na survivalu. Potem jak wyjdziecie, to tego już nie będzie działało, to możecie sobie gdzieś postawić tak, aby nie było widoczne. No i dobra. No i okej, teraz możemy postawić to auto i zaraz zobaczymy, jak ono tutaj wygląda. A wygląda tak, myślę, że całkiem fajnie. Na filmie, który był rok temu, właśnie też było takie auto. Jednak tam to wyglądało trochę lepiej, ponieważ był texture pack. No i tak, jeśli wsiądziecie do auta, ok. Teraz aby go włączyć, wrzucacie ten klucz na Q i jak widzicie, powinno się włączyć zaraz. Ok, wszystko się tutaj włączyło. I teraz, żeby sterować na tym pierwszym slocie, jeśli trzymacie, to właśnie wam jedzie tak trochę powoli. Niestety trochę się to baguje i auto czasem lata do góry, jednak wam to raczej będzie działało normalnie wszystko. Ponieważ mi tutaj jeszcze trochę laguje komputer przez to, że nagrywam. Jednak widzicie, w drugim macie wyższy tryb prędkości. No i jeśli dacie sobie na ten najwyższy, to jak widzicie, auto po prostu zaczyna lecieć do góry. Więc zmniejszmy sobie na 1. Ok, no jak widzicie, możemy sobie normalnie jeździć tutaj jeszcze na szybszym. Niestety nie wiem, czemu ono tak się do góry unosi, ponieważ jak przed filmem testowałem, to właśnie wszystko działało normalnie. Jednak to chyba przez to, że komputer jest obciążony właśnie nagrywaniem. Dobra, więc zatrzymajmy się na razie. Ok, czekajcie, nie wiem, czy to się uda, ponieważ strasznie tutaj laguje. Ok, czekajcie, dobra. Ok, dobra, czekajcie. Zaraz się tutaj powinno, dobra, więc samochód się wyłączył, jak widzicie, możemy sobie z niego wysiąść. Myślę, że jest sobie go zbudować. Na serwerze też chyba powinno działać, jednak nie wiem, nie sprawdzałem. I najważniejsza rzecz, komenda jest na wersji 1, ponieważ potem będą pewnie komentarze, że nie działa coś, ale to jeśli nie działa, to raczej <clears throat> przez to, że ktoś coś zrobił źle, na przykład na złej wersji gra. Na 1.10 chyba też powinno działać, ale według mnie najlepiej jest na 1.9, ponieważ na taką wersję została stworzona ta komenda. Tak, możemy sobie wyrzucić ten jakby zaczep na linkę i właśnie auto się z powrotem podnosi. No i co? Wejdźmy sobie z powrotem na tryb kreatywny. I tak, to możecie sobie usunąć na tym. Jak widzicie, wszystko się usuwa. Teraz nasze auto już nie będzie działać jakby.
Więc co? Myślę, że w tym filmie to już by było na tyle. Jeśli film wam się spodobał, koniecznie zostawcie tutaj łapeczkę w górę oraz oczywiście zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego najnowszego filmu. No i co? Ja się z wami żegnam, no i cześć.